Dzień dobry. Rozpoczynam pracę w nowej łazience. Jest to cztero-pięciometrowa łazienka w bloku w stanie deweloperskim. Mam tutaj do wykonania odpływ liniowy, zabudowę zestawu spłuczki podtynkowej, popularnie zwanego, popularnie zwaną gebelitem, układanie kafli, no i wszystkie wykończenia, tak, białe montaże i, i, i wszystko to co, to, co wykonawca łazienki robi w łazience. Zapraszam Państwa do oglądania. Nie będę filmował być może moich prac tak jakby na bieżąco w skali sto na sto, tak, każdej jednej czynności, ale postaram się, postaram się może na koniec każdego dnia albo na koniec yy, jakiegoś tam etapu pracy pokazać Państwu, jak to zrobiłem, powiedzieć kilka słów, pokazać, jak to wygląda. Ja zabieram się do pracy. Państwu życzę miłego oglądania i udanego dnia. Do zobaczenia. Tak to w tej chwili wygląda. Jestem w miejscu, gdzie deweloper przewidział miejsce na wannę. Ja z tego miejsca zrobię, zrobię kabinę prysznicową z odpływem liniowym, tak? Tutaj w miejscu, w którym, w którym sobie w tej chwili kucam, będzie spadek koryto odpływu liniowego. Tutaj bateria, która jest na wysokości, w tej chwili na wysokości baterii wanny. Podniosę ją na wysokość baterii prysznicowej. A w tym miejscu tutaj zamontuję zestaw spłuczki podtynkowej, zestaw, zestaw kibelka. Tyle. Biorę się do pracy. Do zobaczenia. Popołudnie. Zakończyłem etap kucie do hydrauliki. Wykułem miejsce, gdzie będzie spadek odpływu liniowego i samo koryto tego odpływu. Wykułem sobie, wykułem sobie taki tor, gniazdo, koryto, którym będą szły rurki odpływowe od tego, od tego brodzika. Na początku myślałem sobie, żeby zrobić to troszeczkę z małą inwazją. Za chwilę Państwu pokażę, jak to zrobiłem, ale w końcu postanowiłem, że chcę mieć święty spokój i pewność, że, że gdzieś tam nie zostało to przez dewelopera zrobione w taki sposób, żeby woda musiała płynąć pod górkę, i rozkułem do, do samego, do samego pionu. Tak samo, tak samo pomoże mi to jutro podczas montażu zestawu podtynkowego spłuczki, tak, gebelitu, bo będzie on sobie stał nie na wylewce pływającej, tylko na, na twardym stropie, tak?
Wykułem wszystko, co miałem do wykucia. Myślę, że dość, dość, dość fajnie sobie przygotowałem na jutro. Jutro będę rozprowadzał samą instalację i montował odpływ. Oczywiście, oczywiście powiem kilka słów o tym i pokażę, jak mi to wychodzi, a, a teraz spróbuję jako początkujący filmowiec obrócić, obrócić kamerę i pokazać, jak to sobie przygotowane na jutro tutaj wszystko wygląda. Tak, to ja, a teraz obracamy kamerę. O, nie obracamy kamery, bo zrobiłem zdjęcie, czyli muszę zrobić stop i jeszcze raz. Tak wygląda, tak wygląda miejsce, gdzie, gdzie będzie, gdzie będzie sobie spadek i jakby cały brodzik kabiny prysznicowej, tak? Tak jak widzicie Państwo, wykułem tutaj wylewkę i wyjąłem styropian aż do stropu i będę to później odtwarzał. Zawsze, zawsze bawi mnie, kiedy słyszę od inwestorów: jejku panie, przecież to tylko łazienka w nowym bloku, tak mało pracy, a tu proszę zobaczyć, tak, jest tego, jest tego kucia dość sporo. No tutaj mamy gniazdo, tędy sobie będą szły rurki do baterii, do baterii prysznica. A tutaj pod nimi, w tym dokładnie miejscu, pojawi się, pojawi się koryto odpływu i, i tędy do pionu będą sobie szły rurki odprowadzające wodę z prysznica, a tutaj, tak jak widzicie Państwo, o, w tym miejscu, tak jak tutaj widać tą szeroką rurkę, będzie stał stelaż, stelaż spłuczki podtynkowej, tak? To sobie, to sobie zamontuję jutro. No, łazienka nie ucierpiała bardzo. Tutaj już jestem przygotowany na, na jutrzejszy etap, tak? Już posprzątany. Tam widać też miejsce, gdzie będę delikatnie przesuwał grzejnik w prawo, tak, żeby sobie był na środku ściany. A tutaj przeniesienie yy, zasilania kinkietu, tak? Teraz nie będzie kinkietu, tylko on sobie będzie zasilał lustro, jeśli dobrze rozumiem. Chyba, chyba że zrobiłem to niepotrzebnie. Teraz o tym dopiero pomyślałem, ale to się okaże jutro, czy potrzebnie to wykułem. No dobrze. Ja na dzień dzisiejszy kończę pracę. Jadę zrobić zakupy materiałków, które są mi potrzebne na jutro. Życzę miłego wieczora i do zobaczenia jutro. Dzień dobry. Kolejny dzień, gruby Tomek, wypasione łazienki. <laughs> Witam Państwa. Rozprowadziłem już instalację hydrauliczną. Mamy, za, mamy zamontowany zestaw spłuczki podtynkowej Grohe, koryto odpływu liniowego i przerobione podejście do baterii.
Dziś, jeśli rzeczywistość, czyli kurier i dostawa z Castoramy pozwoli, chciałbym wylać spadek w odpływie liniowym i, i, i załatać wszystkie, wszystkie powstałe podczas, podczas pracy bruzdy. I już! I działamy dalej, tak? Teraz zrobię taki szeroki plan i dokładne ujęcie, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak, jak tą hydraulikę rozprowadziłem. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów, do subskrybowania kanału, do polubiania, do łapek w górę. Życzę Państwu udanego dnia i do zobaczenia. Tutaj widzicie Państwo przesunięcie instalacji grzejnika, tak żeby grzejnik po zamontowaniu znajdował się na środku ściany. Tutaj miejsce, gdzie będzie wylany spadek odpływu liniowego przez całą szerokość tej wnęki. Samo koryto tego odpływu przed, przed zalaniem betonem, przed, przed zamontowaniem i rurki odpływowe. Podejście do baterii prysznica. A tutaj zestaw spłuczki podtynkowej. A tędy biegną sobie wszystkie połączenia sanitarne. Oczywiście będzie jeszcze ustabilizowane, tak żeby podczas zalewania tego betonem nie, nie zrobiły się jakieś przesunięcia, jakieś niepożądane rzeczy. I to tyle. Tak może wyglądać praca również w Państwa łazience. Polecam się. Dzień dobry, kolejny dzień pracy. Przeróbki hydrauliczne, montaż zestawu spłuczki podtynkowej i montaż odpływu liniowego mamy już za sobą. Otwory po, otwory po tych wszystkich przeróbkach zostały już wstępnie wyrównane, naprawione tynkiem. Wylany został, wylałem już spadek odpływu liniowego. Dzisiaj odpylanie. Mieliście Państwo okazję zobaczyć etap przygotowania do gruntowania, czyli zdejmowanie luźnych powłok, czy to malarskich, czy, czy tynkarskich, czy w ogóle jakichś, o, proszę zobaczyć, yy, które sobie mogą sprawić, że yy, grunt i, i późniejsze warstwy nie będą w stu procentach Nie będą w stu procentach przyczepne. Ten etap mieliście okazję zobaczyć, kiedy, kiedy opisywałem budowę na tokarach. Dziś u mnie to samo, moja dzielna Mirka w akcji, szlifierki w akcji, zdejmuje te wszystkie luźne warstwy. Później gruntowanie i przygotowanie do hydroizolacji i do układania płytek. Na koniec dnia pokażę, jak to, jak to wygląda, jak to zrobiłem. A póki co życzę udanego dnia. Dziś tłusty czwartek, także dużo pączków. I biorę się do pracy. Powodzenia! Zabudowa spłuczki podtynkowej, zestawu spłuczki podtynkowej zrobiona. Za mną widzicie Państwo wnętrze kabiny prysznicowej. Już coraz bardziej zaczyna ono przypominać kabinę. No cóż, zabudowałem dziś tą spłuczkę, o której mówiłem wcześniej. Przygotowałem ściany, zeszlifowałem wszystkie rzeczy luźne i, i zagruntowałem. I wkleiłem matę w, na podłodze w, na podłodze w kabinie. Tak? Za chwilkę zmienię ustawienie kamery i pokażę Państwu z bliska, jak to wygląda. Tutaj widzicie Państwo zestaw spłuczki podtynkowej. No tutaj wielkiej filozofii nie ma, tak? Zabudowa jak zabudowa, wewnątrz kryje się stelaż spłuczki podtynkowej, zbiornik, cała mechanika, tak? Wszystko to, co, co odpowiada za to, że toaleta sobie działa, tak? Tutaj mamy podłogę brodzika, tak? Brodzik będzie typu walk-in, czyli tak naprawdę nie brodzik, tylko podłoga wykonana z płytek i odpływ liniowy. I cóż ja tutaj dzisiaj zrobiłem? To, co Państwo widzicie na samej górze, to mata kompensacyjno-hydroizolacyjna Sopro.
Ma ona za zadanie dodatkowo mm, zabezpieczyć podłogę brodzika pod płytkami i mechanicznie, czyli przed pękaniem, przed, przed jakimś tam skurczem betonu, wylewki, którą zrobiłem, a jednocześnie ta mata jest sama w sobie warstwą hydroizolacji, tak? Taką dodatkową hydroizolacją, która, którą tutaj zrobiłem. No ja to robię w ogóle w taki sposób, który sam sobie, sam sobie gdzieś tam kiedyś wymyśliłem, a później kilkakrotnie widziałem już podobne, podobne sposoby wykonania w internecie. Mianowicie ja wklejam tą matę na klej S dwa Hydro Atlasa. Jest to klej, który przy odpowiedniej konsystencji urobienia go sam w sobie pełni rolę hydroizolacji. Na niego, tak jak już mówiłem i tak jak Państwo widzicie, wklejam taką matę i jutro, jeśli, jeśli sprawa dostatecznie wyschnie, dostatecznie stwardnieje, to będziecie mieli Państwo okazję zobaczyć. Na to wszystko zrobię jeszcze hydroizolację systemową Mapei, mapę gum Mapei, tak, czyli wkleję w narożniki yy, bandaże, tak, te taśmy izolujące i całość pokryję hydroizolacją mapę gum. No i już. I myślę sobie, że, że przy takim, przy takim wykonaniu brodzik, łazienka powinny, powinny spełniać swoje zadania i cieszyć inwestorów długi czas. Tak to wygląda. Koniec chwalenia. Lecę do domu pomieszkać. Do widzenia. Dzień dobry Państwu, ponownie Gruby Tomek. Ponownie prace przygotowawcze w łazience w Pruszczu Gdańskim. Nie wiem, czy mówiłem, tak, ta łazienka w Pruszczu Gdańskim jest, się znajduje. Yy, troszeczkę może być słychać ekipy, które, które tutaj pracują po sąsiedzku, też muszą zarobić na chlebek, troszkę kują, troszkę wiercą, ale mam nadzieję, że to, co chciałbym Państwu przekazać, uda mi się przekazać. Cóż nowego u mnie na budowie? U mnie na budowie wszystko przygotowane już do etapu układania płytek, czyli zrobiłem wszystkie, yy, wszystkie przeróbki hydrauliczne w łazience, wszystkie przeróbki elektryczne w łazience. Yy, zamontowałem od, zestaw odpływu liniowego, zestaw spłuczki podtynkowej, yy, zagruntowałem i wcześniej, a wcześniej przygotowałem ściany, tak, czyli zeszlifowałem wszystkie luźne warstwy, odpyliłem i zagruntowałem, a dziś zrobiłem hydroizolację. Hydroizolację robię w taki Troszeczkę grubotomkowy sposób, mianowicie na podłogę odpływu liniowego wklejam, ta, wklejam matę kompensacyjną, izolacyjną mapę Sopro, a później robię hydroizolację w systemie Mapegum Mapei, tak? Za chwilę będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć, jak, jak to wykonałem, jak mi to wyszło. A kolejne, kolejne odcinki będą już poświęcone pracom takim czysto glazurniczym, czyli układaniu płytek, tak? Teraz zmienię ustawienie kamery, pokażę, jak zrobiłem hydroizolację w brodziku. Życzę miłego <laughs> oglądania i, i udanego weekendu, tak? Bo dziś piątek. Odpoczywajmy. Wszystkiego dobrego. Dzięki. Zacznijmy od wejścia. Jesteśmy przed wejściem do łazienki. To nieduża łazienka, około czterech metrów kwadratowych. Tak ona wygląda, przygotowana do układania płytek. Tak, ściany i podłogi są już zagruntowane. Tutaj widzicie Państwo przesunięcie yy, punktu grzejnika, tak żeby grzejnik był yy, na środku ściany, a nie w jakimś przypadkowym miejscu. A obok niestety trzeba było zrobić włącznik oświetlenia w łazience, dlatego że przygotowane przez dewelopera miejsce to było to miejsce. No i było o tyle nieszczęśliwe, o tyle sobie było nieszczęśliwe, że byłoby w niesamowitej kolizji z drzwiami, tak? Czy, czy po jednej, czy po drugiej stronie. Dlatego po konsultacji z inwestorką zdecydowaliśmy się przenieść je do środka tutaj. Tutaj przeróbka elektryczna, tak? Zmiana w instalacji elektrycznej. Tutaj w tym miejscu będzie sobie takie okrągłe lustro i dlatego zasilanie zostało przeniesione. W tym miejscu to lustro będzie z podświetleniem LEDowym, tak? Tutaj reszta pozostała bez zmian, tak jak wykonał to deweloper. Tak. Tutaj mamy zestaw spłuczki podtynkowej zabudowany i, i zaszpachlowany wstępnie, jak widać. A tutaj gwóźdź dzisiejszego programu, czyli wnętrze kabiny ze spadkiem podłogi i odpływem liniowym. Tak sobie wygląda hydroizolacja wykonana przez grubego Tomka.
Tyle. Prace przygotowawcze zakończone. Wcale nie, nie mało ważne prace, tak? Pamiętajcie Państwo, że wykończenia wnętrz to również budownictwo i tutaj tak samo jak i przy, przy grubych, dużych budowach fundamenty, podstawy są bardzo ważne, tak? Jeśli jakieś niedopracowanie, jakieś, brzydko mówiąc, brzydko mówiąc, partactwo, papractwo przykryjemy płytkami, czy jakąkolwiek inną warstwą, tak? To prędzej czy później się zemści i zawsze poszkodowaną stroną będzie właściciel czegoś takiego, tak? Te prace podstawowe, prace przygotowawcze, ich jakość są bardzo ważne, tak? One decydują o tym, jak będzie się sprawowało później to, co, co znajdzie się na nich. Tak jak mówiłem wcześniej, dziś piątek, więc uciekam do domu. Życzę Państwu miłego weekendu i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Do widzenia.